Witamy serdecznie wszystkich hodowców i hodowczynie. I tu jeszcze jest taka wyszła rzecz, że po tym nowym filmie ostatnio, co był miesiąc temu, jeszcze wyszła taka decyzja, że jeszcze jeden film nagramy, bo po prostu mam gołębie takie trochę nietypowej barwy. Oni są szali, takie szali białoloty. I ja tych gołębi po prostu za bardzo nie sprzedawałem dla hodowców, tylko chciałem tu ich sobie uchować. I w tym roku pokażę, zaprezentuję ich. I w tym roku pokażę, jak będzie ktoś tam chciał młódki sobie zamówić, bo te stare są nie do sprzedania. I powiem jeszcze tutaj, kupiłem parę gołąbków do hodowli swojej. Teraz przyjechali tutaj gołębie do mnie na specjalne zamówienie. Pokażę, jakie to są ptaki, z czego są i coś opowiem. I teraz powiem i tak. Tutaj pokażemy, ja go już kiedyś pokazywałem, to jest Holender. On był przywieziony. On jest takimi szali piórema, białolotny. Powiem, jest taki to gołąbek. Powiem, w tym roku, tu zaraz pokażę, będzie z taką samicą łączony i będą młódki do sprzedania, jak ktoś będzie chciał. Teraz pokażę jego syna. Mam jego syna z 2021 roku. Jest taki podobny kąt, tylko ten jest taki bardziej grochowy. Proszę zobaczyć. I powiem teraz tak. Ten samiec ma samicę przysłaną od pana Adolfa Kurka. Pozdrawiam go, jak będzie mnie oglądał. Przysłana jest grochowa z białym piórem samica taka jak on, Jansenka. To ona przyszła do mnie, to rok czasu w ogóle nie chciała się parzyć. Dopiero na drugi rok. I powiem teraz tak, z tym samcem wydała dzieci i te dzieci w trzech oddziałach. Rynkowscy mają w tym roku gołębia po nich. W Ostródzie młodziejescy mają po nim też gołębia. I jeszcze taki Janek ma też gołębia po nim. Bardzo te gołębie super poleciały tam, powiem. I w tym roku są zamówienia też z tego gołąbka. Proszę zobaczyć, jaki to ptak. Będą do sprzedania. Tylko mówię, oni są takiej nietypowej barwy. Takich gołębi barwy jest bardzo mało. Ale ja tu chcę ich zaprezentować tak trochę lepiej, bo stare nie będą do sprzedania, tylko dzieci po nich.
I teraz tak. Pokażemy tu, nie bij się. Pokażemy tutaj samiczkę też szali barwy. Taka trochę grocha mazana jest. I ta samica jest specjalnie przywieziona. To jest DV-ka. Ona jest specjalnie przywieziona z Bochum od pana Paszkowiaka. Ona kupiona jest po wybitnej parze, specjalnie sprowadzona z takiego koloru, żeby coś po niej uchować. Powiem, no gołąb jest kapitalnie złożona, super. Budynek ma, powiem, klasa. Latają dzieci po niej bardzo dobrze. I zobaczymy, ona tutaj będzie w krzyżówce albo z tym Holendrem, albo i będzie skrzyżowana z jego synami. I tu jest na uwiarygodnienie, jest rodowód z 2017 roku, Paszkowiak. Przywieziona jest samica z Bochum po wybitnych gołębiach. Będzie łączona. I teraz tu zaprezentujemy. Myślę, że gołąb jest warty duże pieniądze, bo ja za niego dobre pieniądze zapłaciłem. Specjalnie ten gołąb jest kupiony pod wspólne gołębniki. Pokażę go tutaj. Powiem, jest kapitalny. W ręcach jest tak bogato upierzony. On jest takiej średniej budowy, taki dobry taki lotnik. I powiem teraz tak. Ten gołąbek to jest Belg z 2018 roku. I powiem, on tu będzie z samicą z Gerarda Grimme od Waldka z Twarogu. Będzie parzony w tym roku. Specjalne pod wspólne gołębniki. Ten samczyk. I teraz pokażę od niego papiery. Proszę zobaczyć. Krzysiu, chodź tutaj z tą kamerą. Teraz chciałbym pokazać, żeby ludzie wiedzieli. To jest Belg, 2018 rok. To jest jego karta na uwiarygodnienia. I teraz chciałbym pokazać, że ten gołąb, który jest kupiony, był 10 razy pierwszy. I tu są listy, jak facet leci.
Hendrix Albrecht. Albrecht. Proszę. Pierwsze na stare gołębie 16 z lotu. Tu był też pierwszy gołąb. Tu było taką dwa gołębie 24, dwa tylko było czyjeś z rzędu znowuż z lotu starych. Następnie 2, 4, 5, 4, 1 w środku, 4 też pierwsze. I tu jest karta i rodowód gołąbka. Henry Albert. Hendrix Albert. I powiem, ten gołąb był 10 razy pierwszy i jest kupiony specjalnie, żeby uchować gołąbków na wspólne gołębniki. A jeszcze co lepsze, że tego gołąbka, co mnie tutaj przywieźli, to ten pan się dowiedział, z czym ta samica będzie parowana, to powiedział, że po tym gołąbku jednego jeszcze dziecko, jeszcze jedno dziecko z tego gołąbka ten pan sobie ode mnie zażyczył do swojej hodowli. I powiem tak, ona będzie parzona, on będzie parzony z tą samicą. Od Waldka z Tworogu kupiona. I to jest samica. Tu są papiery. Gerhard Grimme, złotego medalisty kategorii C, ojciec tej samicy był, a matka jej była z 10 roku, bo ona jest z 17, a matka tej samicy miała konkursy tak, 9, 10, 11, 9, 11, w 12, w 13 12, w 14 12, w 15 11 i powiem tak, pierwsza była na 7611 gołębi i powiem tak, tej samicy matka leciała tak wybitnie, że za 2 lata miała, za 4 lata, raz, dwa, trzy, 4 lata, 2, 4, 5, 5 lat miała, już mówię, miała 50, 56 konkursy, tak, u góry. 56 konkursy wylatano i w 2015 i 2016 roku była najlepszą lotniczką oddziału z rzędu. Tej samicy matka. I ja mam tą samicę kupione po tej lotnicy i po tym złotym medaliście od Grimme. Z tego Ferrari Porsche. I będą te gołębie parzone na tego Super Belga. Pokazuję hodowcom, bo ludzie po prostu są takie trochę niewierzące, jak im coś nie pokażesz, to jest tak, że musi to być. I teraz tak. Tutaj jeszcze chcę pokazać dwa takie nowe nabytki przyszły do mojej hodowli. Z gołębi też kupione od Waldka z Tworogu po tych olimpijczykach dzieci. Z tego Gerarda Grimme. Tu jest taki. I oni są z tego roku zakupione. Specjalnie pod wspólne gołębniki. I to jest gołąb 3103. To jest jego rodowód. Tego gołębia. Niebieski pstry, syn olimpijczyka z wybitnych lotników. Matka czerwona nakrapiana. W 13 roku 10 konkursy, w 14 9, w kategorii C w 13 roku i w 15 miała jeszcze 8 konkursów. Rodzina wybitnych lotników, powiem, wszystko z tego Grimme, nie? Po kolei, jak tutaj jest. Powiem, to jest jeden kupiony. Będzie parzony na moje gołębie do rozpłodu. Tu jest kupiony drugi. A drugi jest ciemny. To jest samczyk. Samczyk jest. Numer ma 3334, co jest na rodowodzie widać. I też pochodzi od gołębi z krzyżówki. On jest Andrzej Michał Wiosny, niebieski nakrapiany, ojciec Inbred Dzikiego.
I matka niebieska nakrapiana z Grimme. Proszę zobaczyć, taki samczyk. I on jest od pana Waldka z tej wybitnej pary rozpłodowej. I teraz on będzie parzony na tą moją samicę niebieską, co tam w Ostródzie na tym gołębniku fajnie tak latała. I ona jest tu odkupiona do mojej hodowli i ona będzie parzona z nim. Ona jest niebieska, on jest grochowy. Specjalnie są kupione te gołębie na krzyżówki. A? A tu teraz pokażemy. A tu teraz pokażemy. A tu teraz pokażemy dzieci te szali gołębie jeszcze co mam. Tutaj pokażemy, jak wyglądają. To jest samiczka z tego roku, a taką samą siostrę, ona w ogóle nie była oblatywana specjalnie, taką samą siostrę wysłałem, sprzedałem dla Józefa Dolińskiego dom Kobylin pod Poznań. Taką samą samiczkę wysłałem, siostrę z gniazda. No powiem, no wygląda przekapitalnie te gołębie. I zaraz tu zaprezentuję jej ojca. Proszę zobaczyć. No w ręcach to super. No budynki jakie mają i to jeszcze jest z późnego lęgu uchowana. A zaraz pokażę, jak wyglądają starsze siostry i braci. To po prostu są nie gołębie, tylko odrzutowce. Proszę zobaczyć, jak te wyglądają. No przekapitalne. Są takie szali, mają piórka takie fajne, tu po głowie. Kapitalnie zapierzone, powiem, mocnej budowy, szerokie, ale te gołębie w ręcach nie czuć, jak oni wyglądają. Proszę zobaczyć. Tu nie trzeba jemu rozkładać nogą, wciskać, puszczać. No gołębie, powiem, klasa. I powiem teraz tak, proszę zobaczyć, jak on wygląda. I powiem teraz tak. Ich brata, takiego samego, tylko białolota bardziej, kupili, takie fajne chłopaki tutaj u mnie byli, z Mazur, panowie z Lubawy, Rynkowski, Kazik i Rafał. I oni tylko jednego syna kupili ode mnie. Sprzedałem im z tego względu, że oni tu 6 razy byli po gołębie. No i my tak się fajnie, dobrze znamy. Na razie wszystko idzie, układa się współpraca i rozmawiamy często.
I tu mnie pan Kazik poprosił, jednego syna jemu odsprzedałem i sprzedałem im taką samicę szali, specjalnie do rozpłodu. A ja tutaj pokazuję, bo powiem, oni nie są do sprzedania, tylko dzieci po nich będą. Jak oni wyglądają. I to są wszystkie bracia i siostry. Zaraz pokażę następnego brata. Proszę zobaczyć. No to są torpedy. Takich gołębi to nie wstyd zaprezentować. Proszę zobaczyć, jakie ma skrzydełka gołąbek. No mają wybitną barwę, takie barwy mało spotykanej. Proszę. To jest brat tamtego poprzedniego. Jakie mają oczy te gołębie? No pokaż się. Powiem, no gołębie są kapitalne. Powiem, tu w przodach to szerokie, że ich w ręce ciężko jest objąć, poobejmować te gołębie. A tu pokażę następnego brata. Ten jest najpóźniejszy z nich wszystkich. Nie, nie, ono już spierzył się. Ostatnie piórko pierzy. Też jest takiej fajnej barwy. Proszę. Jak wygląda. Powiem, przekapitalne gołębie. I on ma tutaj te siostry szali, co pokazywałem, z takimi rybiemi oczami. On będzie z nią na parze wsadzony. Będą po nich gołąbki do sprzedania. Tu pokażę mi siostrę z tych samych gołębi. Siostra tych braci, proszę. No jest, no mówię, no petarda, no te gołębie to. Proszę zobaczyć, jakie kolory mają i wyglądają jak. W ręcach są przekapitalne. Zapierzone, powiem, mocna muskulatura tutaj. Leciuczkie te gołębie są. Proszę zobaczyć, jak ona ma oczy, jak ona wygląda. No pokaż się, no pokaż się, no pokaż się. No klasa. Takie glazer, takie ciemne kasztanowe te oczy ma. I ona będzie albo z tym Holendrem starym zaparzona, albo jest tutaj też z tymi z rodziny, albo z synem jego. Na kolor specjalnie to będzie parzone.
I tu pokażemy jeszcze jedno. Jeszcze jedna siostra tej, co była. Powiem, też jest takiej barwy, szali. Tu ma białe piórka. Powiem, mają coś takiego, mają te z tyłu takie plamy na głowach. I to bez mała mają wszystkie. Myślę, że to jest bardzo wybitna cecha. Powiem, pokażemy ją. Gołąbek jest no poskładany, że wszystko zresztą w ogóle. Powiem, ja ich specjalnie pokazuję, bo po tych filmach, jak ostatnio tutaj z 15 może hodowców z Polski, z różnych regionów przyjeżdżali do mnie po gołębie, se tu kupać do rozpłodu panowie, i jak ich w ręce brali, widzieli, no każdy chciał ich kupić, ale ja powiedziałem, że oni nie są do sprzedania. I hodowcy mnie prosili, żebym po prostu nagrał jeszcze z jeden film i pokazał, jak oni wyglądają, bo te inne gołębie są na filmach, a takiej barwy ich nie pokazywałem. I specjalnie to robię, żeby hodowcy popatrzyli, jakie są gołąbki, zaprezentować, żeby było fajnie. Powiem, no budynki to mają kapitalne. I tu zaraz jeszcze pokażę samca. Jeszcze jednego i samiczkę. O, kartki lecą. I tu zaprezentujemy. Nie rusz tego, bo ty zaraz mnie pociągniesz tu. Lolek. O, dobra. Tu zaraz zaprezentujemy. Co takie te szali pokazywałem fajno. Tam jeszcze są na gołębnikach takie córki, co dla pana Józefa wysłałem i pan Kazik z Lubawy kupił taką córkę ode mnie specjalnie do tego szali białolota. Powiem, jak ten gołąb wygląda, to jest kurwa petarda. On jest 16 on jest roku. Numeru obrączki nie będę czytał, ale no czekaj. Proszę zobaczyć, jak wygląda ten.
No jest przekapitalny gołąb. To jest czystej linii Jansen. Ale powiem, no jak on ma, ten ma budynek to. O panie. Jego nie idzie utrzymać, tego gołębia, proszę. Tu jak dużo hodowców przyjechało do mnie i te gołębie oglądali, brali go w rękę, to mówili, że to jest cudo nie gołąb. I teraz pokażę samicę, jaka będzie w tym roku z nim parzona. Tego puścimy tam. On będzie parzony w tym roku z tą samicą, też koloru szali, 2024. I powiem teraz tak, ona już ostatnie lato pierzy i powiem tak, jej siostrę właśnie kupił pan Kazik z Lubawy z Rafałem, jak byli tutaj, do rozpłodu. Powiem, no kurwa, ta jest to masakra. Tamta jeszcze może bardziej, jeszcze z narości potężniejsza, że no jak w ręce hodowcy brali, to mówi, to jak samiec wygląda dobry, proszę zobaczyć. No pokaż się. Nie uciekaj. Powiem, będzie w tym roku ona z tym starym, z 16 roku z tym starym Jansenem będzie na parze. Już są gołębie łączone w boksach. Powiem, no, budynki mają fenomen. Oj, prezentuję ona nie je utrzymać. O, jeszcze pokażemy tak, żeby oko było, zobaczyli hodowcy, jak to wygląda. No i dobra. Zaraz puścimy.
Dobra, i tu na koniec jeszcze chcielibyśmy powiedzieć, bo tutaj hodowcy do mnie dużo dzwonią tam z Mazur, okolic. No i się pytają, bo mówią, że tam tych gołębi ode mnie jest tam na Mazurach dosyć sporo. Hodowcy kupili, wzięli i tam się pytają, żeby podać numer do hodowców tych, co u mnie tutaj byli, bo tam chcieliby porozmawiać. Może jakieś tam gołębi chcą z tych moich gołębi sobie kupić, młodych. Po prostu ja tu powiem, numer podam do Rafała. Numer telefonu to jest 604 462 168. Kolega nazywa się Rafał. Jak ktoś będzie chciał porozmawiać i zapytać się, jakie tutaj u mnie są gołąbki, bo oni tu byli w tym roku 6 razy po gołębie, to oni powiedzą, jak hodowla u mnie wygląda i te gołębie. Znaczy, no tu dużo hodowców było, to po prostu ludzie są zaskoczeni, jak widzą takie ptaki. I jeszcze raz, na koniec bym chciał wszystkich pozdrowić, których znam, którzy gołąbki mają ode mnie, rozmawiamy. I chciałbym wszystkim życzyć w nowym roku sukcesów w lotach i zdrowia. I mój numer telefonu będzie na koniec pod filmem podany do kontaktu. Jeśli ktoś chce porozmawiać, młódki sobie zamówić, to jest czas. Tak jak mówię, gołąbki są już parzone i po prostu będą do sprzedania. I jak wszystko będzie dobrze, to powiem, że młódki z każdej jednej pary będą do sprzedania, bo ja nie lotuję. Tam się gołąbki tylko będę w tym roku na wspólne gołębniki, może tam ze 3, może na 2, na 3 gołębniki wspólne dam gołębi też. Dalej spróbujemy i powiem mi, jak będzie dobrze, to zapraszam wszystkich do kontaktu. Pozdrawiam hasłem dobry lot. Trzymajcie się.